It's time for showdown.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Sportowych Pasji. Dzisiaj zawędrowaliśmy z naszą kamerą na lodowisko Klubu Sportowego Cracovia, gdzie oprócz hokeistów mają również treningi zawodnicy krakowskiego klubu curlingowego. Postaramy się opowiedzieć parę słów o tej dość egzotycznej dyscyplinie sportu i odpowiemy na pytanie, czy rzeczywiście zasługuje ona na miano szachów na lodzie. Zapraszam.
Hit the rock, yeah, hop the trip.
Rozmawiamy z prezesem krakowskiego klubu curlingowego Bartłomiejem Schmidtem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może parę słów teraz o technice, jaka jest nam potrzebna w curlingu.
Tak, curling to jest sport techniczny, więc technika jest bardzo ważna. Wszystko zaczyna się już właśnie tutaj na haku na samym początku, kiedy zaczyna się cały rzut. Ustawiamy się już, stając na samym haku, ustawiamy się prosto, równolegle prostopadle do linii rzutu. Tak jak właśnie kolega nam pokazuje. Siadając na haku także zachowujemy cały czas sylwetkę. Równolegle do lodu ramiona są ramiona, biodra, prostopadle do linii rzutu. I wybijamy się też przez cały czas właśnie jadąc na kierunek i no i oczywiście trzeba też tutaj mieć, jest bardzo ważne także wyczucie siły, bo właściwie cały rzut składa się z dwóch elementów. Z właściwego kierunku, czyli to jak się tutaj już na samym początku ustawimy, bo to właściwie już jest 90% tego, żeby rzut był oddany w właściwym kierunku. No i druga rzecz to jest właśnie siła, czyli żeby kamień leciał w tą stronę, co trzeba i zatrzymał się dokładnie tam, gdzie chcemy. I to jest właśnie najważniejsze w samym rzucie. Oprócz tego, jeżeli chodzi o siłę i troszeczkę jeszcze o kierunek, to właśnie można to regulować w curlingu tym, co się właśnie z tym sportem nieodmiennie kojarzy, to jest szczotkowanie.
Gdyż szczotkowanie pozwala na to, że ten kamień może pojechać dalej, bo zmniejsza się tarcie lodu. I z drugiej strony też kamienie mniej skręcają, bo już kamienie w curlingu nie poruszają się po torze prostym, ale właśnie po łuku, gdyż są podkręcane. Stąd zresztą wzięła się sama nazwa curling, bo curl po angielsku to właśnie znaczy kręcić. A podkręca się dlatego, że gdyby kamień nie został podkręcony, to on i tak w trakcie lotu zacząłby się kręcić, a w związku z tym nie mielibyśmy kontroli nad to, w tą stronę on zacząłby skręcać. No jak już powiedziałem na początku, dokładność jest najważniejsza w curlingu.
Dobrze, jakie są podstawowe zasady gry w curling?
Znaczy może zacznę od tego, że mecz curlingowy składa się z 10 rund. W każdej rundzie dwie drużyny rzucają po 8 kamieni, czyli w sumie 16. Jedna drużyna składa się z 4 zawodników. W tej drużynie każdy zawodnik rzuca po 2 razy na zmianę z przeciwnikiem. Drużyna, te cztery osoby mają swoje przydzielone funkcje. To jest, nazwy pochodzą głównie od tego, od kolejności, w jakiej się rzuca. Jest pierwszy, drugi, trzeci i czwarty to zwykle jest także skip. Skip to jest najważniejsza osoba w drużynie, to jest jej kapitan. On decyduje o tym, o strategii drużyny, o tym, w jaki rzut ma zostać wykonany. Co w curlingu jest bardzo istotne, bo zresztą strategia w curlingu jest bardzo ważna, bo od tego też wzięła się długa nazwa na curling, czyli szachy na lodzie. Z tego względu, że grają dwie drużyny na tym samym lodowisku i sobie nawzajem przeszkadzają, ale
I know you want it. Sometimes I am in the mood to let it all.
no, rzut się prawie udał, bo ten kamień nie do końca wyleciał nam z domu, ale jest dalej od środka. I teraz może właśnie przejdźmy i opowiemy o punktowaniu. Jak już mówiłem, mecz curlingowy składa się z rund i właśnie na koniec każdej rundy ustala się punkty dla drużyny, dlatego że w każdą rundę wygrywa któraś z drużyn i zawsze wygrywa się do zera. No, ewentualnie jest jeszcze taka możliwość, że może być 0-0. 0-0 może być tylko w takiej sytuacji, jeżeli żaden kamień nie znalazł się w domu. Dlatego, że kamienie poza domem nie punktują. Natomiast główna zasada przyznawania punktów w curlingu jest taka, że przyznaje się jeden punkt za każdy kamień, który jest bliżej środka domu niż najbliższy kamień przeciwnika. To najlepiej właśnie będzie pokazać. Tutaj mamy taką sytuację w domu, że mamy 1-0 dla żółtych. Kamień żółty jest najbliżej środka niż ten pozostałe czerwone kamienia. Jeżeli będziemy mieli na przykład inną sytuację, właśnie przesunę ten kamień czerwony do środka, to w takiej tutaj teraz mamy 1-0 dla kamieni czerwonych. Mimo tego, że na przykład tam mamy kamień czerwony, który też jest w domu, ale on jest dalej od tego kamienia żółtego, dlatego on nie punktuje.
Sometimes I am in the mood. Come on, yo, everybody.
Dzień dobry, jesteśmy z Krzysztofem Kaweckim, dyrektorem technicznym Krakowskiego Klubu Curlingowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to pierwsze pytanie, co nam potrzeba, żeby uprawiać curling?
Przede wszystkim kamienie, to jest najważniejsze, że musimy mieć kamienie, a po drugie sprzęt indywidualny, czyli szczotka, buty, stoper ewentualnie.
Rozumiem, a ile kosztuje nas taka przyjemność?
No niestety kamienie tanie nie są, nowy komplet kosztuje około 35 tysięcy złotych, używany około 20.
A dlaczego tak drogo?
Niestety jest tylko jedno miejsce na świecie, gdzie ten kamień jest wydobywany. To jest granit, który leży u wybrzeży morza, stąd on jest już tak naprawdę przygotowany do tego, że nie nasiąka wodą od lodu i nie pęka. I to jest najważniejsze, bo były różne próby. Między innymi Rosjanie próbowali tworzyć swoje kamienie, ale one niestety zawsze pękały prędzej czy później.
A gdzie jest to miejsce?
To miejsce jest w Szkocji, a w zasadzie właśnie wybrzeże u stóp Szkocji.
Dobrze. A widzieliśmy na początku, że przygotowywaliście tu pieczołowicie lód. No i jak to wygląda od strony właśnie dyrektora technicznego?
No musimy przyjść trochę wcześniej, nie tylko ja, ale i koledzy z komisji technicznej i przygotowujemy ten lód. Tak naprawdę przygotowanie głównie polega na tym, że musimy ten lód po wyrównaniu go rolbą, czyli to już nie my robimy oczywiście, ale my go musimy wykropelkować. Tak naprawdę mamy, <laughs> jak to nazwać, prysznic, nazywa się to peblownicą. Ona nam tworzy kropelki, które na lodzie potem pozwalają, że ten kamień się toczy.
W porządku. A nie wiem, rysowanie to może złe słowo, ale prawie że karbowanie tych kół na środku, co nam daje?
Koła tworzą dom. Dom jest elementem całego toru curlingowego i jest tak naprawdę najważniejszym elementem, bo to tutaj kamienie mają się zatrzymać. U nas nie możemy namalować tych domów pod lodem ze względu na przepisy hokejowe, które na to nie pozwalają, dlatego każdorazowo my ten dom po prostu właśnie wydzieramy jakby na lodzie.
Come on, yo, everybody. Sometimes. Do you feel what you are?
W dzisiejszym programie to już wszystko. Serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych relacji z cyklu Sportowe Pasje. Do widzenia i dobranoc.